Witam serdecznie piątkowo i przystępuję do rzeczy, bo jedna z walk o tytuł Mistrza Świata. Już dzisiaj za parę godzin, to mam, mam nadzieję, że ci, którzy zdążą złapać, zdążą to zobaczyć. Nie wiem, kto to pokazuje w Polsce, bo to robi Probellum, natomiast Probellum ma te problemy z tym panem zaangażowanym w działalność przestępczą, który działa głównie z Dubaju, więc stacje telewizyjne raczej się nie pchały, żeby za to płacić. Natomiast w Stanach Zjednoczonych, jeśli możecie się podłączyć, pojedynek pomiędzy, e, pomiędzy Edwardsem i e, Alvarado. Fajny pojedynek, e, bezpłatnie na czymś, co się nazywa Fight, czyli F I T E, mówiąc po polsku, albo Fight po e, tutejszemu, e, to jest za darmo, już za parę godzin. Natomiast walka fajna, bo to jest tytuł Mistrza Świata, bardzo poważnego twardziela w I B F waga musza, bardzo poważnego twardziela pod nazwisku Sunny Edwards, który miał nadzieję na walkę unifikacyjną. Okazało się, że Martinez z tej strony amerykańsko-meksykańskiej wybrał Arroyo do, do tej walki. Wkurzony człowiek wziął Alvarado, który nie przegrał walki od ośmiu lat. Nie przegrał walki od ośmiu lat, ma najlepsze lata za sobą, natomiast ciągle potrafi bardzo, bardzo mocno bić. To zresztą widać z nokautu, widać z tych rzeczy, które będą leciały w tle wszystkiego, co mówię. Dzisiaj sporo obrazków, także jeśli ktoś tylko słucha, radzę słuchać i ewentualnie rzucić okiem na obrazki, czyli tak zwane typy. Eee, w ogóle niesamowita sprawa, jeśli chodzi o, <laughs> jeśli chodzi o, o typowanie tej walki, ponieważ e, to jest taki, taki pojedynek, w którym e, jeśli Alvarado ma wygrać, to może wygrać tylko i wyłącznie przez nokaut. Tylko i wyłącznie przez nokaut. I on to potrafi robić. Natomiast pytanie podstawowe jest, czy będzie miał siłę cały czas gonić tego Edwardsa, który dokładnie wie to, to samo co my, że jeśli ma przegrać tą walkę, to tylko i wyłącznie przez nokaut, natomiast w to nie wierzę. Do tego Edwards to nie jest taki gość, dla którego to jest jakaś nowość, że ktoś chce go znokautować, a ja muszę wygrać na punkty, bo on to robi praktycznie przez całą swoją karierę. Więc fajna walka stylów, zawsze o tym mówię, jeśli możemy zobaczyć kompletnie yy, jasną sprawę od początku, bo wszyscy wiedzą, jak ta walka będzie wyglądała. Ten będzie chciał mu urwać głowę, ten będzie chciał go trafiać jak największą liczbą ciosów i wygrać na punkty. To to jest taka walka, którą, którą polecam. E, e, no, ciekawa sprawa w tym, w tym, w tym Sheffield. E, siedemnaście do jednego na punkt. Jakbyście chcieli zaszaleć finansowo, to szanse na to, że Alvarado wygra na punkty są siedemnaście do zera, czyli stawiacie stówkę, macie tysiąc siedemset z powrotem. W każdym razie według tych bookmacherów z Las Vegas, których te grafiki pokazuję. Także to już dzisiaj, także o tym zacząłem, bo może ktoś akurat zdąży. Tak jak wspomniałem, Fight T V na internecie można, można to zobaczyć. Kolejny pojedynek, gdzie na pewno będzie knockout. To jest taki pojedynek, który Top Rank robi po to, w ogóle Top Rank e, reklamuje walkę e, Janibek Alimkhanuly kontra Bel-, Bentley. Oczywiście nawet na plakacie jest Janibek, bo nikt nie powie Alimkhanuly w Stanach Zjednoczonych, bo by chyba zwariowali, jak mieliby komentatorzy mówić i tak dalej. Wszyscy mówią Janibek o nim. To jest, to jest, to jest normalna sprawa. Coraz częściej to widzę, jeśli chodzi o, o tych pięściarzy z byłych republik, których nazwiska są dla Amerykanów nie do wymówienia, że biorą pierwszą część nazwiska albo część jego nazwiska i, i wykorzystują na, na plakatach. Każdy wie, o co chodzi, natomiast każdy wie również, o co chodzi w walce Janibek kontra Bentley, gdzie też fajna sytuacja, walka w Las Vegas, jest fajna sytuacja, gdzie zapłacą wam pięć do jednego, jeśli postawicie, że Janibek tylko wygra. Czyli jeśli postawicie, że Janibek wygra na punkty stówkę, to macie pięć stówek z powrotem. Nikt nie wierzy, że ta walka będzie trwała cały dystans. I słusznie, bo to jest... E, Bentley jest tutaj podstawiony jako człowiek do efektownego odstrzału. E, reklamówki Top Ranku mówią o tym, ktoś padnie. Wszyscy wiedzą, kto padnie. Jak, jak ta walka się skończy. No, znaczy, wszyscy wiedzą to, póki nie wyjdą na ring. Natomiast no, patrząc na wszystko, co e, delikatny, łatwo, łatwo naruszalny Bentley kontra Janibek, który każdym ciosem chce ci urwać głowę albo żebra połamać. Mniej więcej tak ta walka będzie, tak ta będzie wyglądała. I on o tym wie i to jest jeden z tych, bo nie wszyscy, nie wszyscy z tych republik e, e, mają kondycję i przede wszystkim mają jakąś taką wytrwałość, żeby trzymać się tego planu. E, Janibek Alimkhanuly akurat jest tym pięściarzem, który, który to potrafi. Także tutaj kwestia czasu. To jest tylko kwestia czasu. Aha, typów nie dawałem, e, a muszę dawać, oprócz tego, co, e, co wrzucam tam w tle, czyli pierwsza walka, o której mówiłem, czyli Edwards e, kontra Alvarado, punkty Edwards e, tutaj przed szóstą rundą Janibek e, po czymś brutalnym. Um, na tej samej gali jest walka Estrada Villarino, to są panie e, Okej, powrót Estrady to jest również tego typu walka, gdzie tutaj bardzo rzadko się zdarza, że panie nokautują, natomiast tutaj prawdopodobnie nokaut w wykonaniu Estrady zobaczymy. Także jak chcemy zobaczyć rzeczy dziwne, które zdarzają się rzadko, no to, to może być tutaj w tej walce nokaut. Tak bym postawił, że Estrada tą walkę wygra przez nokaut. Lecimy do następnej, następnej gali, zostajemy na kontynencie e, europejskim, czyli walka o trzy pasy mistrzyni świata W B C, W B O i I B F-u, czyli Dicaire kontra Natasha Jonas. Jonas. Natasha Jonas. Jedna z tych pięściarek, którą lubię oglądać, to nie jest klasa, e, to nie jest klasa Katie Taylor, to nie jest e, klasa zawodniczek, które mają wszystkie pasy, to nie jest Claressa Shields, e, to nie jest Cameron. E, natomiast to jest tuż pod nimi. To jest tuż pod nimi, to jest, to jest taka, to jest taka zawodniczka, którą warto oglądać. E, promotorem e, Dicaire Kanadyjki jest, e, jest Yvon Michel, ten sam, który jest promotorem Rivasa, i w ogóle miałem ostatnio wrażenie, rozmawiając z kolegami z Kanady, z Montrealu, że w ogóle on poświęcał przede wszystkim więcej czasu temu, walce kobiet, niż, niż temu na przykład, co się dzieje, co się dzieje z Rivasem. Wiadomo, tu jest walka o unifikację tytułów, walka pokazywana praktycznie na całym świecie, więc rozumiem, dlaczego tak było, natomiast to zupełnie tak na marginesie, jeszcze kiedyś nie do pomyślenia, żeby promotor mający gościa będącego w pierwszej piętnastce czy pierwszej dziesiątce na pewno był Oscar Rivas, wagi ciężkiej, poświęcał więcej czasu pani. Natomiast tak tutaj było i to już od kilku ostatnich miesięcy z podstawowego powodu. Kanadyjczycy liczą na to, że Dicaire tą walkę wygra. To jest walka o te pasy w lekko średniej, natomiast ja nie sądzę. Ja nie sądzę, żeby ona, żeby ona tą walkę wygrała. Bardzo podobnie walczące pięściarki. Natomiast e, ja nie powiem, że ściany pomagają, czy liny pomagają, natomiast e, ten sposób boksu e, Nataszy Jones, która potrafi łączyć ten spokój e, z takim nagłym przyspieszeniem i, i zrobieniem przez, nie wiem, trzydzieści sekund bitwy z czegoś, a później spokojnie e, taktycznie walczyć, jest ciężki do walczenia. Nie, patrząc na te rywalki, które miała do tej pory Dicaire, to zwykle się zdarza, zresztą szczególnie w boksie pań, gdzie, gdzie, gdzie tych dobrych pań jest naprawdę niewiele, że e, ten przeskok jest bardzo duży. Ten przeskok jest bardzo duży, to jest e, Kolejny, kolejna walka o tytuł mistrzyni świata, która pójdzie w stronę angielską. Angielki niedługo będą, nie wiem, kolekcjonowały te tytuły. E, mistrzyni świata w, e, unifikowały te tytuły i to jest ten kolejny. Tym razem nie, nie, nie Matchroom Boxing, tylko tym razem bokser e, Pena Shaloma. Natomiast wszystko, jak ktoś chce walczyć, małymi wyjątkami, jak ktoś chce walczyć i mieć wielkie walki wśród pań, e, Grzybowa na przykład, e, to ona, to, to trzeba patrzeć w stronę brytyjską, to wiadomo, to niczego tu specjalnego nie odkrywam, natomiast fakt, w jaki sposób te tytuły są, jak szybko te, te wszystkie pasy są kumulowane na Wyspach Brytyjskich, no to jest spokojne e, osiągnięcie. pięć do jednego. Faworytką jest, jest Natasha Jonas w tej walce i to mniej więcej chyba odpowiada temu, co, co się spodziewam zobaczyć na ringu. Na tej samej gali e, Frazer Clarke, e, brązowy medalista olimpijski e, Igrzysk w Tokio, kontra Sokół, który medalu nie zdobył, natomiast e, wszyscy przedstawiają w mediach, w zapowiedziach przedstawiają. To jest też niesamowita sytuacja pokazująca, jakie znaczenie ma i jaką renomę ma e, Sokołowski, no bo jeśli przedstawia się gościa jedenaście dwadzieścia sześć jako najtrudniejszy test dla brązowego medalisty olimpijskiego, który ma trzy zwycięstwa, trzy K O, to wam coś mówi. Normalnie tego się nigdy by nie robiło, patrząc tylko i wyłącznie na ten dorobek zwycięstw i, i porażek. Jeszcze cztery remisy po stronie, parę oszukanych oczywiście, ze trzy po stronie, po stronie Sokoła. No, ciekawa walka, Sokół na ważeniu wyglądał dobrze. Niektórzy napisali, że ma jakiś brzuszek. Nie wiem, dla mnie wyglądał dobrze. Natomiast nie wybiegałbym daleko, tak daleko jak niektórzy z was, że dał dobrą walkę z Siwym. Niekoniecznie to cokolwiek znaczy, bo Siwy i, i Clark, i, i, nawet nie mówię o tym, że jeden był brązowym medalistą olimpijskim, a drugi nie był, czyli, czyli Marcin Siwy. Tylko w ogóle zupełnie inna budowa. Jak, są, jak widzicie to zdjęcie, a widzicie to zdjęcie panów na ważeniu, to kompletnie zupełnie inni pięściarze. Nie pasujący, e, pięść, nie, nie pasujący Sokołowskiemu. E, chciałbym postawić zwycięstwo Sokoła, natomiast e, nie widzę tego. Sorry, nie widzę tego. Raczej widzę wygraną i to chyba nawet przed czasem Clarka, który taki jakiś, nie wiem, wściekłego, trzeba było go odciągać podczas tego spojrzenia twarzą w twarz. E, wszyscy mówią w Wielkiej Brytanii, że to przymiły człowiek Frazer Clarke i tak dalej, i tak dalej, że ale na ringu zamienia się w bestię. No to ale to są te P R-owskie gadki, które wszyscy, wszyscy, e, e, wszyscy znamy.
Krótka piłka, patrząc chociażby na warunki fizyczne obu panów i sposób, w jaki jeden i drugi lubi walczyć. Kamil Sokołowski lubi półdystans, Frazer Clarke nie lubi półdystansu. I zresztą po co ma lubić, jak miał przewagę, nie wiem, piętnaście centymetrów w zasięgu ramion, prawie piętnaście centymetrów. Także jak będzie skracał od początku i dystans i będzie jakieś te podbródkowe Sokołowskiego będą wchodziły, a słyszę, że mają wchodzić, to możemy mieć fajną walkę. Natomiast jak Sokół nie będzie mógł się przebić, no bo Sokół no to też nie jest taki człowiek z żelaza, czy człowiek z granitu, no w którymś momencie te, te walki, które ma na zasadzie wyniszczenia, a, no to się muszą na nim odbić. Czy to będzie ten pojedynek? Może być. Chociaż całkowity brak doświadczenia tak naprawdę z walc-, walki z jakimikolwiek pięściarzami, którzy będą starali się z tobą walczyć, wśród tych trzech, których miał zawodowych, także zbytnio tu nie ma wyboru, powoduje, że na początku uważam, że będzie fajnie, natomiast obawiam się, że Sokół tą walkę przegra przez, przed czasem. No i walka w Cleveland, śmiałem się z tego, że podpisujesz kontrakt z Matchroom Boxing, myślę o tym Australijczyku z parku, który wszystkie piętnaście walk wygrał przez nokaut, jedną przegrał z Timem Tszyu, natomiast poszedł dwie kategorie wyżej, dwa tygodnie przed walką się dowiedział i, i został zmasakrowany, ale to już jest inna sprawa, znaczy zmasakrowany, no próbował coś zrobić, natomiast wiadomo było po pierwszych trzydziestu sekundach, że nic nie zrobi. Każdą pozostałą walkę wygrał przez K O. Podpisujesz kontrakt z Matchroom Boxing na to, żeby być pięściarzem Matchroom Boxing, po czym Eddie Hearn ci mówi, dobra, a teraz w pierwszej walce, której masz w kontrakcie razem ze mną, jedziesz do Cleveland walczyć z Montaną Love, który jest osiemnaście zero i jeszcze będziesz walczył u niego w domu, czyli w Cleveland, bo stamtąd podchodzi. Także pochodzi. Także tutaj, jak widzicie, nie ma lekko, tempo dwadzieścia dwa, klocki w zęby od razu na dzień dobry za podpisanie kontraktu jedziesz skazany na pożarcie. O, i tu jest właśnie pytanie, czy jest skazany na pożarcie. Patrząc na dyskusję, wczoraj nawet spora była na ten temat, kim jest Montana Love. Czy to jest pretendent, czy to jest contender? Czyli pretendent, czyli fajnie walczy. Niektóre walki ma Barańczyk, super walka. Technicznie, szybki, bajerek, z pieskiem wchodzi i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te elementy ma dodatkowe. No ma też te, te, te elementy prawdziwie pięściarskie. Bardzo dobry timing, e, umiejętność wyprzedzania rywala, e, umiejętność wchodzenia w, w mocne ciosy przeciwnika. I tutaj widzę poważny problem dla, dla Sparka, bo on takiego gościa jeszcze nie widział. Walczył z Timem Tszyu, inny pięściarz. Ten, ten jest, e, takie określenie w języku amerykańskim jest flashy, taki błyskotliwy. O, po co mam używać angielskich określeń, jak są polskie. Jest taki, jest błyskotliwy. Natomiast potrafi też być nudny.
I teraz fakt, że walczy u siebie w domu w Cleveland, w main event, no to podejrzewam, że nudny nie będzie i będzie ryzykował więcej niż, niż normalnie. Ryzykować więcej niż normalnie przeciwko gościowi, który naprawdę mocno bije, bo Spark rzeczywiście mocno bije, no to się tutaj prosi o jakieś knockdowny. Natomiast czy różnica wyszkolenia technicznego, przede wszystkim szybkości i timingu, nie będzie powodowała, że te, te nokautujące ciosy, bo Spark sobie zdaje sprawę, że musi go znokautować. Inny, inny, innej opcji nie ma. To sama, ta sama sprawa co z Alvarado. Tutaj na punkty z nim na sto procent nie wygrasz. To, to jest niemożliwe. Nie, nie ma takiej opcji w ogóle, żebyś wygrał z nim na punkty. Czy jeśli na przykład, nie wiem, będzie druga, trzecia runda i będzie trzy zero i, i, i te petardy Sparka będą latały gdzieś czterdzieści centymetrów, czyli daleko dla tych, którzy nie wiedzą, jak to w boksie wygląda, obok głowy, obok głowy e, Montany Love, czy to po prostu nie spowoduje, że od któregoś momentu to będzie popis tylko i wyłącznie Montana Love. I taka jest w ogóle moja, moja Montana Love. Taka jest moja, tak, tak mi się wydaje, że ta walka będzie wyglądała, że dwie pierwsze trzy, dwie, trzy rundy zobaczy Montana, jak to rzeczywiście jest z tym Australijczykiem. Wiadomo, że twardy, wiadomo, że może przyjąć. Tutaj jest tak, taka dobra sprawa dla, dla Australijczyka jest taka, że Montana to nie jest żaden mistrz nokautu. To, to nie jest gość, który cię trafi jednym ciosem i cię wyniosą nogami do przodu. To, to, nie, to, nie, to, to nie ten pięściarz. To jest pięściarz, który bardziej ciebie e, będzie chciał wypunktować, e, będzie chciał e, zmusić cię do ryzykowania, bo wiadomo, że przegrywasz na kartach, nie wiem, jest zero pięć, no to musisz robić więcej i, i, i nie masz specjalnie coś robić, a później ewentualnie to wykorzystuje. Fajna walka, ale chyba tylko na początku. Taki jest mój typ. Być może lepsza niż się, niż się spodziewają. Niż się spodziewają. siedem do jednego tutaj jest. Faworytem jest Montana Love. Czy to jest, będzie aż tak jednostronna walka? Na początku myślę, że nie, natomiast w drugiej części pojedynku, bo ten drugi, druga część pojedynku moim zdaniem będzie, czyli gdzieś tak ósma, dziewiąta runda, koniec walki, kiedy, kiedy ta różnica szybkości i te, i te, te uderzenia, które będą lądowały w powietrzu, a nie na, a nie na twarzy czy na korpusie Amerykanina, po prostu już nie będzie więcej sensu. Może nie tyle sensu walczyć, co wszyscy będą wiedzieli, kto jest lepszy i walka zakończy się przed czasem. Nie wiem, czy zatrzymana przez narożnik, czy, czy zatrzymana przez sędziego. To, co mieli, to dyskusję, którą mieliśmy, też jestem ciekaw, bo to jest pierwszy tydzień po tym, co się zdarzyło, co się zdarzyło w Minneapolis na walce Morrella.
Jak będą reagowali sędziowie? To tak zupełnie na marginesie, na zakończenie dorzucam, bo to, co mówiłem w kanale sportowym, że spodziewałem się, że teraz, żeby nie było powtórzenia tego, co zrobił Tony Weeks, to mogą być takie sytuacje. Oby nie, ale mogą być takie sytuacje, kiedy pójdą dwie, trzy bombki, gościu się lekko zachwieje, spokojnie walkę mo- można dalej puścić, ale pan sędzia będzie pamiętał tą całą krytykę, która spadła na Tony Weeksa i powie, no to już skoczy i będzie, będzie machał rękoma i, i, i się walki będą kończyły. To jest pierwszy tydzień. Eee, Morrell był tydzień temu. Zwykle w takich przypadkach taka tak zwana nerwowa reakcja dokładnie w ten sposób wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie, e, ci, którzy będą mieli czas i jeszcze dzisiaj zdążą i zobaczą tego vloga. Zapraszam na pojedynek Sunny Edwards kontra Alvarado, to już za parę godzin. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymaneczko. No oczywiście mógłbym wspomnieć jeszcze, no powinienem, dobra, już było trzymaneczko. The best ever. Floyd Mayweather junior walczy z youtuberem w niedzielę na D A Z N. Wbrew niektórym informacjom walka nie będzie osiągalna w Polsce. To jest walka tylko w czterech krajach, czterech czy pięciu krajach i tylko i wyłącznie pay-per-view. Walki Mayweather kontra Day, a nie znam gościa. Znaczy Mayweathera znam. Zobaczyć w Polsce nie będzie można, natomiast walczy w niedzielę. No, w sumie powinienem wspomnieć, więc wspominam. Jakby nie było, jeden z najlepszych pięściarzy świata, chyba nie wiem, dwa dni temu wrzuciłem u siebie link na, e, na tą stronę pod dzwoneczkiem, kiedy wrzucam te wszystkie rzeczy, kiedy walczył z Hattonem. Ci, którzy pamiętają Floyda, a właściwie pamiętają Floyda z ostatnich kilku lat, to zobaczcie tą walkę, kim był Floyd Mayweather junior To po prostu była niszcząca siła. To jest u mnie na vlogu cała, cała walka, link podany. Jeszcze raz, po raz drugi zresztą, pozdrawiam Was serdecznie i miłego pięściarskiego weekendu.